Jedzenie. Zobaczymy, jak to smakuje. Dobra, sprawdzimy. Boże, jakie to niedobre jest. Nie, to bym mógł... Suche mięso. Nie, to jest niedobre. Obrzydliwe. Krokiety z Biedronki są niedobre bardzo.
Proszę?
Nic, nic, nie. Biedronki są bardzo niedobre. No. Suche mięso. Na kurę kapusty. No. To nie dla mnie. O Boże, jakie to niedobre. Dobra. Daję, daję dwa na dziesięć, bo tego się kuźwa nie da jeść. Jest tak niedobre. No. Dlatego nie mogę już więcej. Naprawdę.